Jesteśmy w Bydgoszczy, gdzie miejscowy Feniks Spedycja Futsal Bydgoszcz podejmie Tartak Krzemiński Futsal Kościan. dwadzieścia sześć w bramce Aleksander Bierazo, sześć Tobiasz Biały, kapitan zespołu z Kościana, Fabian Hiller w bramce trzydzieści jeden, siedem Krystian Belzyt, osiem opóźnienie tej rywalizacji.
Jako sędzia pierwszy pani Barbara Mrozek, jako sędzia drugi pan Rafał Kozak i jako sędzia czasowy
Właśnie zespół gości w tym momencie rozpoczął rywalizację, bo też bardzo szybko gracze gości futsalówkę stracili.
Marcin.
Teraz rozpędza się Hontar. Hontar i będzie okazja. No i mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu. Uciekł lewą stroną boiska Roman Hontar.
I spektakularna akcja wykończona przez I tym razem z numerem dwudziestym.
Kościan dwa do zera. Filip Tadych oraz Maciej Słupecki to autorzy bramek w pierwszej połowie dla zespołu gospodarzy.
I po szybkiej kontrze z numerem jedenastym na listę strzelców.
Jana Hillera. Dominik Nebak. Nebak rozpędza się prawą stroną. Nebak minął bramkarza. Nebak, kapitalna okazja gospodarzy. Powinno być trzy do jednego. No i tak też się dzieje. Maciej Słupecki z asystą Dominika. Przewagą gracza. To może być dosyć taki stały element tych ostatnich minut tej rywalizacji.
I kolejna bramka dla drużyny gości. Strzelają z numerem siedemdziesiątym siódmym Jan Martin i drużyna Tartak Krzemiński Futsal Kościan ma już drugą bramkę, a w całym spotkaniu drużyna gospodarzy prowadzi trzy do dwóch.
No i widzieliśmy tutaj tą sytuację. Kapitalnie rozegrana piłka i z najbliższej odległości Jan Martin zdobywa te zagrania taktyczne. Tobiasz Biały. O i teraz błąd Hillera, no i mamy trzy do trzech. Bardzo szybko wyrównali gracze z Kościana Batura.
I kolejną bramkę dla drużyny gości tym razem dokona do remisu w całym spotkaniu Adam Batura z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym wpisuje się na listę strzelców.
Czy to on będzie strzelcem bramki, czy jeszcze przed linią końcową ta piłka została przez jednego z graczy dotknięta, chyba przez Jana Martina.
Mamy remis.
Chyba Martinowi ta bramka.
I bramka zostaje uznana.
Na listę strzelców drużyny.
Przybiec, by grę wznowić. Ostatnia chyba szansa zespołu gospodarza na doprowadzenie do remisu. Dobra interwencja Aleksandra Bierazo. Daleka piłka, nie dotknął, czy dotknął?
I w ostatnich sekundach tego spotkania piątą bramkę dla drużyny gości
Chyba nie dotknął, ale to nie jest może mało istotne. Zobaczmy raz jeszcze. Bierazo rozpoczynał od własnej bramki. To jemu ta bramka pewnie będzie zapisana.
i prowadzenie Czarnoci pięć do trzech. pięć sekund zajęcia Artuta.
Tak, bo nie dotknął tego Jan Martin, a więc Aleksander Bierazo podwyższa na pięć do trzech i to w zasadzie już rozstrzyga nam losy tej rywalizacji w czterdziestej minucie. sześć sekund przed końcem. Dobry występ Aleksandra Bierazo w bramce, dodatkowo trafienie ustalające wynik tej potyczki pięć do trzech.
Patrzę tego na koniec dzisiejszego spotkania, drodzy Państwo. Drużyna gości Tartak Krzemiński Futsal Kościan wygrywa ten mecz pięć do trzech po zaciętym pojedynku.
Ostatecznie Tartak Krzemiński Futsal Kościan pokonuje Feniks Spedycję Futsal Bydgoszcz. Dla gości
Dziękujemy serdecznie.